Ile razy słyszałeś obiecujące reklamy kursów czy programów, które miały zmienić Twoje życie, rozwinąć Twój potencjał, pomóc pokonać przeszkody czy znaleźć odpowiedzi na trudne pytania? Może nawet brałeś udział w tego typu kursie lub w sesjach indywidualnych z jakimś coachem czy trenerem i choć przyniosło to pewne efekty, nadal masz nieokreślone poczucie, że gdzieś, gdzie jeszcze nie dotarłeś, jest jakiś lepszy świat. Czy tak modny i popularny od kilkunastu lat coaching może przenieść cię właśnie w to miejsce? Czy rady, wskazówki, metody i narzędzia stosowane przez coachów rzeczywiście pomogą ci rozwiązać twoje problemy, podjąć fundamentalne decyzje, znaleźć odpowiedzi na trudne pytania czy osiągnąć to, czego szuka każdy z nas, czyli pełnię szczęścia? Niestety, nie jest to takie oczywiste. Choć coaching rzeczywiście może pomóc w wielu obszarach, a trenerzy mogą nas motywować i trzymać w ryzach w drodze do postawionych celów, to coraz częściej mówi się o porażkach współczesnego coachingu i niemożności osiągnięcia za pomocą stosowanych w nim metod ani trwałego szczęścia jednostek, ani tym bardziej społeczeństw. I choć daje on praktyczne narzędzia rozwoju osobistego, odpowiada na wiele pytań oraz może być pomocny w wyznaczaniu celów i rozwijaniu pewnych umiejętności, bilans jego długotrwałych efektów jest często rozczarowujący. Jak wykazują badania, wiele osób nie dostrzega długotrwałych korzyści z coachingu, a wielu uczestników takich sesji czy kursów zgłasza wręcz frustrację i wypalenie, ponieważ proces ten nie zawsze prowadzi do oczekiwanych rezultatów. Niektóre badania wskazują, że w społeczeństwach, w których coaching zyskuje na popularności, jednocześnie rośnie liczba przypadków depresji, lęku i problemów z samopoczuciem psychicznym, co może sugerować, że coaching nie dostarcza skutecznych narzędzi do radzenia sobie z tymi problemami. Pomimo obietnic sukcesu i szczęścia, współczesny coaching nie wydaje się mieć trwałego, pozytywnego wpływu na problemy społeczne, a w kontekście ogromnych wyzwań, takich jak rozpad rodzin, uzależnienia czy pogarszający się stan psychiczny młodzieży, jego efekty są bardzo ograniczone. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego ta obiecująca z założenia metoda często nie daje oczekiwanych rezultatów? Gdzie tkwi błąd lub czego zabrakło w coachingu, który wydawał się być przez jakiś czas, a dla wielu nadal pozostaje obietnicą i receptą na życie marzeń? Problem tkwi w tym, że coaching, tak jak jest on najczęściej definiowany i stosowany, pomija pewien najważniejszy, kluczowy aspekt, którego brak decyduje o niskiej efektywności tej metody rozwoju człowieka i możliwości osiągnięcia głębokiego poczucia szczęścia. Ale czym jest to brakujące ogniwo? Przyjrzyjmy się temu nieco bliżej. Sama definicja coachingu brzmi bardzo obiecująco. To proces rozwoju osobistego i zawodowego, w którym coach, inaczej mówiąc trener, wspiera klienta w osiąganiu jego różnorodnych celów, rozwoju umiejętności oraz pokonywaniu przeszkód, pomagając mu w odkrywaniu jego wewnętrznych zasobów oraz wskazując metody do wprowadzania zmian w swoim życiu.
Krótko mówiąc, coaching koncentruje się na pomocy klientowi w osiągnięciu celów oraz w drodze do spełnionego, satysfakcjonującego i szczęśliwszego życia. Dzięki coachingowi możemy ukształtować lepiej naszą osobowość, podjąć optymalne decyzje, rozwiać różnorodne wątpliwości, zmniejszyć poziom stresu czy lęku, rozwinąć nasze zdolności i talenty, osiągnąć sukces zawodowy czy ułożyć życie osobiste. Tak przynajmniej zapewnia wielu coachów i wiele kursów, oferujących różnorodne narzędzia i strategie do radzenia sobie z wyzwaniami i umożliwiając osiągnięcie w końcowym efekcie życia marzeń. Prawda o przyczynie słabych efektów tej metody zaczyna się jednak odsłaniać, gdy zajrzymy nieco głębiej w jej istotę, a przede wszystkim jej fundament. Coaching nie może zagwarantować osiągnięcia autentycznego, głębokiego i trwałego szczęścia, ponieważ opiera się on z założenia na bardzo powierzchownych, wręcz nieprawdziwych przesłankach, płytkim podejściu do życia i samego człowieka. Coaching często definiuje szczęście jako osiąganie osobistych celów, sukces zawodowy, posiadanie określonych dóbr materialnych lub satysfakcję z siebie. Jest to jednak bardzo ograniczona wizja szczęścia, która nie uwzględnia głębszych potrzeb. W rzeczywistości ludzie mogą osiągnąć te cele, ale nadal czuć wewnętrzną pustkę, co prowadzi do dezorientacji i poczucia, że coaching nie dostarczył im obiecanego szczęścia. Coaching to w rzeczywistości odbicie współczesnej, mainstreamowej filozofii sukcesu, skoncentrowanej przede wszystkim na celach zewnętrznych, takich jak osiągnięcie sukcesu zawodowego czy materialnego. Inne cele, które mogą wydawać się pozornie głębsze, jak satysfakcjonujące relacje czy rozwój osobisty, są tu również oparte na fundamencie filozofii sukcesu, gdzie szczęście definiowane jest bardzo płytko i egoistycznie, głównie jako osiąganie własnych celów i marzeń oraz zaspokajanie własnych potrzeb. Nawet zakładając ich spełnienie, coaching w dłuższej perspektywie czasu zostawia za sobą uczucie pustki, bo nie sięga do autentycznych, najgłębszych potrzeb człowieka i nie zapewnia, ani na wstępie, ani podczas procesu, żadnej refleksji nad wartościami i celami w życiu, które dają pewną i trwałą satysfakcję w długoterminowej perspektywie. Jeśli więc już na starcie zaczniemy od powierzchownych celów, to w efekcie mogą one prowadzić jedynie do powierzchownych rezultatów, które w niewielkim lub w żadnym stopniu nie przyczyniają się do poczucia prawdziwego, głębokiego, autentycznego szczęścia. Coaching często uczy ludzi ustalania i dążenia do konkretnych, wyizolowanych celów, ale są one zazwyczaj traktowane w oderwaniu od całościowego sensu życia, często nie obejmując człowieka jako całości i nie patrząc na te cele z dłuższej perspektywy. Dlatego tak zwanym osobom sukcesu może towarzyszyć pustka duchowa, brak trwałego spełnienia i zaniedbanie głębszych wartości. To, co wydaje się być atrakcyjne w danej chwili, na przykład sukces materialny, udany związek czy efektywność w osiąganiu celów, może rozminąć się z życiowymi celami z perspektywy całego życia.
Poza tym coaching promuje najczęściej statyczną, zależną jedynie od woli człowieka koncepcję rzeczywistości, co jest nieprawdą. Życie jest zbyt złożone, a wpływ człowieka na kształtowanie go jest możliwy tylko w pewnym zakresie. Coachingowe podejście musi więc nieuchronnie prowadzić do rozczarowań. Ponadto coaching opiera się najczęściej na subiektywnym podejściu do prawdy i moralności, co w dłuższej perspektywie skutkuje poczuciem wewnętrznego chaosu i rozchwianiem emocjonalnym, ponieważ każda osoba może przyjąć swoje własne zasady, nie biorąc pod uwagę potrzeb i wartości innych osób ani ogólnego dobra społecznego. Taka relatywizacja moralna może sprawić, że ludzie tracą fundamenty, które mogłyby ich prowadzić przez trudne decyzje życiowe. Również społeczne problemy takie jak rozpad rodzin, uzależnienia czy pogarszający się stan zdrowia psychicznego młodzieży mają swoje korzenie w kwestiach kulturowych, duchowych i moralnych. Tradycyjny coaching nie dotyka tych głębokich fundamentów życia społecznego i duchowego, ponieważ koncentruje się na jednostkowych celach, a nie na moralnych czy duchowych wartościach, które scalają rodziny i społeczeństwa. Brak wartościowych wzorców i ideałów, które coaching miałby promować, takich jak poświęcenie, pokora czy odpowiedzialność za innych, powoduje, że społeczności rozpadają się, a jednostki pozostają w izolacji. Ludzie, zwłaszcza w trudnych momentach, często zadają sobie pytania o sens istnienia, cel życia i swoje miejsce w świecie. Koncentrując się na subiektywnych prawdach i wyizolowanych celach, coaching pomija pełnię życia, która obejmuje rozwój duchowy oraz odpowiedzi na głębsze pytania egzystencjalne, takie jak sens życia, poszukiwanie Boga, cierpienie, winę, przebaczenie czy śmierć. Sukces materialny, dobra praca czy wysoka samoocena, które coaching często obiecuje, nie są w stanie zaspokoić tych fundamentalnych pragnień i związanych z nimi pytań. Dopiero spojrzenie na życie w szerszej perspektywie, z uwzględnieniem głębokich wartości duchowych i moralnych, może prowadzić do prawdziwej harmonii i szczęścia. W tradycyjnym coachingu brakuje więc ogniwa, które przynosi autentyczną przemianę serca i pokój duchowy, prowadzące do trwałego spełnienia. Podsumowując te rozważania, tradycyjny coaching często nie spełnia docelowych oczekiwań i rzeczywistych pragnień, ponieważ koncentruje się na powierzchownych aspektach życia, ignorując głębsze potrzeby emocjonalne i duchowe człowieka. Wiele programów coachingowych oferuje metody i techniki, które mogą przynieść krótkoterminowe rezultaty i chwilowe sukcesy, ale nie wprowadzają głębszych zmian w życiu klientów i nie prowadzą do prawdziwej transformacji. Choć mogą przynieść chwilową poprawę, często prowadzą ostatecznie do ponownego uczucia pustki.
Prawdziwe szczęście, spełnienie i trwała zmiana wymagają głębszego spojrzenia na samego siebie i życie opartego na głębokich wartościach, a nie tylko na samorealizacji czy sukcesie materialnym. Dlatego mimo wielu zalet współczesnego coachingu, mimo tego, że jego krótkoterminowe rezultaty mogą wydawać się dobre, to jego długoterminowy wpływ na życie człowieka może być rozczarowujący, a nawet negatywny. Czy oznacza to, że nie ma w ogóle sensu zajmować się coachingiem? Odpowiedź brzmi: jest, ale musi to być coaching uzupełniony o brakujące ogniwo, które sprawia, że stanie się on narzędziem umożliwiającym osiągnięcie autentycznego szczęścia. To ogniwo to prawdziwe, najgłębsze pragnienia człowieka, wypływające z jego duszy i stojące najczęściej w opozycji do mainstreamowej filozofii sukcesu. Coaching, który rozumie, że głębokich problemów nie da się rozwiązać wyłącznie przez psychologię, materializm czy naukę, pomijając aspekt duchowy. Coaching, który już na wstępie, przy określaniu celów, uwzględnia to, kim naprawdę jesteśmy jako ludzie, jaki jest prawdziwy cel naszego życia i jaka jest nasza rola w tym świecie. Coaching, który zagląda w najgłębsze zakamarki naszej istoty, naszego wnętrza i naszej duszy, i to właśnie te potrzeby uznaje za fundamentalne. Coaching, który nie ślizga się po powierzchni sukcesów, ale uwzględnia trwałe, nieprzemijające wartości, nasze człowieczeństwo, odkrywanie prawdy, naszą relację ze Stwórcą oraz długofalowe cele i pragnienia, wykraczające daleko poza trójwymiarowy, materialny świat. Tylko coaching uzupełniony o to brakujące ogniwo może pomóc nam osiągnąć to, co określamy jako prawdziwe szczęście i spełnienie. Coaching, który jest odpowiedzią na potrzeby naszej duszy, którego nie da się zamknąć w ramach zwykłych narzędzi i procesów coachingowych. A gdybym ci powiedział, że taki coaching już istnieje, że poczucie pełnego szczęścia, którego szukasz, pełnego w stopniu, jakiego do tej pory nie odczuwałeś, jest jak najbardziej realne. Że możesz nauczyć się podejmować optymalne decyzje, uwzględniające wszystkie twoje autentyczne potrzeby i najszerszą perspektywę życia. Że istnieje coaching, dzięki któremu możesz uporać się z absolutnie wszystkimi negatywnymi emocjami i usunąć najgłębsze traumy z twojej przeszłości. A gdybym cię zapewnił, że możesz osiągnąć stan emocjonalny, w którym lęk nie ma nad tobą władzy, mimo że stajesz oko w oko z bardzo trudnymi sytuacjami. A gdybym obiecał, że jest możliwe, aby na stałe odczuwać radość bez wyraźnej przyczyny oraz spokój i wewnętrzną harmonię, które w niesamowity sposób przekładają się na twoje relacje z ludźmi. Czy uwierzyłbyś mi? Czy znasz taki coaching? Być może go nie odkryłeś lub o nim nie słyszałeś, ale taki coaching istnieje.
To coaching uzupełniony o brakujące ogniwo, którego nie mają inne programy i narzędzia. Głęboki i kompleksowy, uwzględniający prawdziwe zrozumienie i autentyczne pragnienia człowieka, w odróżnieniu od mainstreamowych, wykreowanych potrzeb, które z prawdziwą samorealizacją nie mają nic wspólnego. Uzupełniony o brakujące ogniwo, związane z najgłębszymi aspektami życia, takimi jak potrzeby duszy, wartości i głębokie uczucia, a także skłaniający do refleksji i prawdziwej transformacji. Coaching oferujący konkretne narzędzia i metody, wymagający, jak wszystkie inne procesy samodyscypliny i wytrwałości, ale gwarantujący trwałe zmiany i efekty, o których inne programy coachingowe nawet nie wspominają. Zapraszam Cię na tym kanale na coaching bazujący na naukach i metodach osiągania szczęścia, opracowanych i wykorzystywanych z powodzeniem od wielu lat, rewolucyjnej metody rozwoju i transformacji człowieka, nauczanej przez genialnego znawcę psychiki i serca ludzkiego, charyzmatycznego nauczyciela wszechczasów, Jezusa Chrystusa. Jesteś zdziwiony. Może dałeś się zwieść kłamstwom, że Jezus Chrystus to jakaś przykurzona postać sprzed 2000 lat, która w niewielkim stopniu może pomóc rozwiązać skomplikowane problemy współczesnego człowieka i społeczeństw. Zostań ze mną na tym kanale, a zobaczysz, jak bardzo się myliłeś. Coaching oparty na naukach Jezusa Chrystusa to najbardziej uniwersalna, kompleksowa i wszechstronna metoda coachingu, jaką można sobie wyobrazić. To metoda doskonała i nie mająca sobie równych, gdyż uwzględnia przede wszystkim brakujące ogniwo współczesnego coachingu, potrzeby człowieka tkwiące w jego duszy, o których mainstreamowe filozofie sukcesu milczą lub starają się je zbagatelizować. Jeśli uwierzyłeś w bajki, że Jezus Chrystus to tylko charyzmatyczny rewolucjonista sprzed lat, że to postać o niewielkim znaczeniu w odniesieniu do twoich problemów, to bardzo się pomyliłeś. Najwięksi intelektualiści, myśliciele, artyści i naukowcy, zarówno wierzący, jak i niewierzący, między innymi Albert Einstein, Immanuel Kant, Napoleon Bonaparte, Fiodor Dostojewski czy Mahatma Gandhi zachwycali się i inspirowali jego geniuszem, mądrością i centralną rolą w historii świata. Wielu z nich dostrzegało również, że Jezus oferuje coś, czego nie jest w stanie zaoferować żadna filozofia ani ideologia, drogę pełni życia, przenikającą wszystkie jego sfery, dającą odpowiedzi na najtrudniejsze pytania i zaspokajającą wszystkie fundamentalne potrzeby człowieka. Nauki Jezusa nie są żadnym reliktem przeszłości. To jak najbardziej aktualne prawdy, oferujące rozwiązania największych ludzkich problemów, od tych społecznych, które trwają od wieków, po codzienne wyzwania, z którymi zmagasz się być może również ty.
Od relacji międzyludzkich, rozterek związanych z wyborem drogi życiowej, wyzwań w pracy, trudnych decyzji, traum, ran, lęków i kompleksów, po potrzeby wewnętrznego pokoju, harmonii, szczęścia, poczucia zrozumienia samego siebie i świata oraz odnalezienie trwałego, głębokiego sensu życia. Współczesny coaching często skupia się na teorii, ale Jezus oferuje ogromny, praktyczny wymiar swoich nauk. Jego przesłanie nie tylko inspiruje, ale także dostarcza konkretnych rozwiązań i narzędzi do radzenia sobie z codziennymi wyzwaniami. Jego przesłanie jest niezwykle uniwersalne, gdyż dotyczy wszystkich aspektów życia, duchowego, emocjonalnego czy relacyjnego. Jako nauczyciel wszechczasów oferuje nam możliwość zrozumienia zaskakujących powiązań między naszymi problemami, a naszym wewnętrznym światem i duchowym wzrostem, które są kluczem do odnalezienia skutecznych rozwiązań. Jego mądrość w radzeniu sobie z wyzwaniami życia jest nieoceniona. To podejście bierze pod uwagę pełną perspektywę życia, w której jednostka nie tylko dąży do samorealizacji, ale także do spełnienia swojego pełnego powołania w relacji ze Stwórcą i ludźmi. Jezus, w odróżnieniu od współczesnych coachów, ma pełnię boskiej mądrości. Jego nauki nie tylko pomagają w rozwoju, ale prowadzą do wiecznego życia w Bogu. Obie te ścieżki, tradycyjny coaching i coaching wszechczasów oparty na naukach Jezusa, mają wspólny cel: pomaganie ludziom w codziennym życiu i odkryciu ich prawdziwego potencjału, ale sposób, w jaki to się odbywa, diametralnie się różni. Podczas gdy coaching w tradycyjnej formie kładzie nacisk na indywidualny sukces, nauki Jezusa wskazują na zupełnie inny cel i uwzględniają nie tylko szersze perspektywy, ale przede wszystkim pełnię natury człowieka i jego najgłębiej ukryte, najczęściej nieuświadomione pragnienia. Choć Jezus niewątpliwie może być postrzegany jako niezwykły nauczyciel, swego rodzaju coach czy wyjątkowy przewodnik życiowy, jego nauki sięgają o wiele głębiej niż tylko codzienne wyzwania i popularne metody coachingowe. Oferuje on pełnię mądrości, która ma moc przekształcania życia w sposób nieporównywalny z jakimikolwiek innymi technikami rozwoju osobistego. Wskazując drogę ku bardziej świadomemu i pełnemu życiu, nie ogranicza się do kwestii doczesnych. Jest przewodnikiem, który prowadzi nas ku głębszemu zrozumieniu siebie, a także ku temu, co w życiu najważniejsze, czyli relacji z innymi, z Bogiem i odkrywaniu sensu istnienia. Jezus nie tylko pokazuje, jak radzić sobie z codziennymi problemami, ale prowadzi nas do pełni życia. To nauki, które nie tylko pomagają w rozwoju osobistym, ale także prowadzą do naszej prawdziwej tożsamości i życiowego celu. Głębia jego nauk sprawia, że nawet zwykłe problemy dnia codziennego są rozwiązywane w inny sposób niż w tradycyjnych metodach rozwoju osobistego. Sposób, który początkowo może cię zdziwić, ale ostatecznie zachwyci swoją mądrością. Coaching wszechczasów, którym będziemy zajmować się na tym kanale, nie jest skierowany tylko do osób wierzących, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, który umarł na krzyżu, aby dać nam zbawienie. Choć wiara ta otwiera na drodze autentycznej samorealizacji i głębokiego szczęścia zupełnie inne drzwi i perspektywy, niemniej jednak również wyznawcy innych religii czy niewierzący mogą korzystać z geniuszu nauk Jezusa, pokonać wiele ograniczeń mentalnych, zrealizować w wielu obszarach potencjał, do którego każdy z nas jest powołany, czy osiągnąć wolność i wewnętrzny pokój w stopniu, którego dzisiaj nie przeczuwają. Zostań ze mną na tym kanale, a przekonasz się, jak mądre, głębokie, wszechstronne i ponadczasowe są porady, wskazówki i narzędzia tego coachingu, jak zaskakująco skutecznie mogą one rozwiązać Twoje problemy i bolączki. W przeciwieństwie do powierzchownych rozwiązań, sięgniemy do sedna Twoich problemów i wskażemy możliwości, uwzględniające głębokie zrozumienie Twoich potrzeb. Możesz zaglądać tu sporadycznie, poszukując odpowiedzi na konkretne problemy w Twoim życiu, ale możesz również zdecydować się na pełne zaangażowanie w tę drogę, a ja zapewniam Cię, będziesz zdumiony tym, jaką rewolucję w Twoim życiu to wywoła i jak niesamowitą transformację przejdziesz. Jednym z ważniejszych obszarów, które będziemy tu poruszać, jest również seria kłamstw związanych ze współczesną filozofią sukcesu i promowanym modelem życia, myślenia i działania, które w ogromnym stopniu i często bez Twojej świadomości przeszkadzają, a nawet uniemożliwiają Ci odnaleźć prawdziwe, autentyczne spełnienie i szczęście. O sukcesie nauczyciela czy coacha świadczą sukcesy jego uczniów. Miliony ludzi na całym świecie, na przestrzeni wieków i obecnie, dawały i dają świadectwa trwałych przemian, uzdrowienia i transformacji życia w wyniku stosowania zasad i narzędzi tej drogi. Wielu z nich pozostawiło poruszające świadectwa, publikacje czy książki, jednak większość z nich pozostała anonimowa. Żaden terapeuta, psycholog czy tradycyjny coach nie może pochwalić się tak liczną grupą osób, które zostały wydobyte z nałogów, rozpaczy, depresji, traum czy po prostu doświadczyły w końcu tak długo, często desperacko i bezskutecznie poszukiwanego szczęścia oraz trwałego, głębokiego poczucia spełnienia. Żadne inne podejście nie może się tym pochwalić i żaden inny nauczyciel, psycholog, trener czy coach nie ma takiego dorobku. Te nauki to ponadczasowe prawdy, które przetrwały wieki. To nie tylko wskazówki na dziś, ale fundamentalne zasady życia, które otworzą przed Tobą nowe horyzonty. O wyjątkowości Jezusa jako nauczyciela i psychologa wszechczasów świadczy również to, że jego nauki i proponowane metody wynikają z głębokiej empatii i zrozumienia ludzkiego bólu, zagubienia, rozczarowań i porażek, gdyż oparte są na pełnej cierpienia, a mimo to zwycięskiej i fascynującej historii jego życia. To czyni go kimś autentycznym i nieporównywalnym w świecie.
Niezależnie od Twojego światopoglądu, nauki coachingu wszechczasów mają potencjał i głębię, by pomóc odkryć to, co naprawdę definiuje nas jako ludzi i wprowadzić Cię w trwałą transformację Twojego serca, Twojego ducha i w konsekwencji Twojego życia. Jako autor tego kanału pragnę pozostać anonimowy, jednak sam jestem świadectwem ogromnej transformacji, która zaszła w moim życiu dzięki naukom i narzędziom proponowanym w tym coachingu. Przeszedłem drogę od osoby osiągającej wiele sukcesów, posiadającej teoretycznie udane życie, ale emocjonalnie niezaspokojonej, wciąż poszukującej czegoś więcej, do człowieka, który może określić się jako spełniony, choć to spełnienie nie ma nic wspólnego z zewnętrznymi okolicznościami. Dzięki stosowaniu w życiu nauk Jezusa uzyskałem zupełnie nowe spojrzenie i horyzonty. To poprawiło nie tylko moje relacje i zadowolenie z życia, ale także ułatwiło podejmowanie ważnych decyzji i rozwiązywanie problemów, na które patrzę teraz z większą mądrością i z perspektywy całego mojego życia, przeszłego i przyszłego. Jedną z największych niespodzianek, które otrzymałem podczas praktykowania tej drogi, stało się uleczenie wszystkich moich ran czy traum z dzieciństwa i przeszłości, w sposób, który wymyka się zdrowemu rozsądkowi. Po prostu zostałem wyleczony z tego, jakby tego po prostu nigdy nie było. Zyskałem niesamowity spokój wewnętrzny, o czym mówią mi nawet słabo znający mnie ludzie, pytając o jego źródła. Mam poczucie głębokiego sensu i celu życia, a trudności i problemy, które były i będą, nie są dla mnie przytłaczające. Wraz z praktykowaniem tej ścieżki uzyskałem niesamowitą radość, wręcz beztroskę, która jest niemalże moim stałym stanem ducha i przenika każdą sferę mojego życia. Kiedyś musiałem przeżyć coś ciekawego, gdzieś wyjechać czy pójść na jakąś imprezę, by poczuć się szczęśliwym i odprężonym. Teraz jest to niemal stały stan, a problemy, trudności czy monotonia życia nie powodują załamania mojego nastroju. Pozbyłem się wszelakich nałogów, stałem się silniejszy, odporniejszy na wpływy innych, zostałem jakby wyleczony z wielu destrukcyjnych potrzeb, takich jak porównywanie się czy bycie kimś lepszym niż inni. Czuję się bardzo szczęśliwym człowiekiem, choć nie potrafię wskazać zewnętrznych powodów tego stanu. Zmieniłem mój sposób postępowania w wielu aspektach, na przynoszący mi i innym więcej spokoju, harmonii i miłości. Choć moja droga w tym kierunku trwa dopiero od kilku lat i nie czuję się ani kimś idealnym, ani tym bardziej świętym, poczułem ogromną potrzebę bezinteresownego dzielenia się tymi doświadczeniami i wiedzą, tak jak i ja otrzymałem je w pewnym momencie mojego życia. Ogromnie ważna jest dla mnie świadomość tego, że taka transformacja jest możliwa dla każdego, kto otworzy się w pełni na te nauki. Stąd narodził się pomysł utworzenia tego kanału.
Moja podróż nadal trwa, a dzielenie się z Tobą jest częścią mojej osobistej misji. Dlatego zapraszam Cię do dołączenia do tej transformującej życie i serce podróży, która może skończyć się dużo dalej niż Twoje dzisiejsze pragnienia i marzenia. Zapraszam Cię do podążania w kierunku, który może wydawać Ci się nieznany, ale zapewniam Cię, bo wiem to z własnego doświadczenia, że to droga do życia bogatszego i piękniejszego, niż dzisiaj możesz sobie wyobrazić. Do odkrycia Twojej wewnętrznej siły i uczuć, które mogą Cię zaskoczyć. Odkryjesz życie pełne radości i bardziej inspirujące, niż kiedykolwiek marzyłeś. Odkryjesz nowe ścieżki, które doprowadzą Cię do spełnienia, jakiego jeszcze nie doświadczyłeś. Przygotuj się na podróż, która może całkowicie odmienić Twoje życie i wprowadzić je na poziom, który przekroczy Twoje oczekiwania. Zapraszam Cię do pozostania ze mną w tej drodze.